Będziemy potrzebowali więcej jedzenia, będzie nas więcej i mamy dwie alternatywy. Albo wytniemy wszystkie lasy i będziemy tam produkować żywność, albo pomyślimy, jak zrobić to inaczej i to inaczej to właśnie zrównoważenie. Dzisiaj jesteśmy przedsiębiorstwem spożywczym, bo produkujemy nie tylko część rolną, ale również przetwarzamy te produkty rolne. I można powiedzieć, że w zasadzie tak funkcjonujemy, to jest w ogóle DNA tej firmy. Obieg zamknięty, własne uprawy, z tych upraw produkujemy paszę. Tą paszą karmimy zwierzęta w naszych gospodarstwach, przetwarzamy, produkujemy produkty mięsne, a produkty, które ja tutaj celowo nie będę używał słowa odpady, bo myślę, że to jest w ogóle clue zrozumienia. Nie ma odpadów, są w ogóle coś, co powstaje jako produkt z boku. Na przykład odchody zwierząt, no tak trzeba powiedzieć, w produkcji zwierzęcej są substratem do produkcji biogazu, z którego produkujemy energię i ciepło, a ten substrat po fermentacji w biogazowniach trafia na pole jako nawóz organiczny. Znowu poprawiamy glebę, produkujemy zboża, z tego zboża paszę i taki właśnie obieg zamknięty. Dla mnie słowo zrównoważony, które dzisiaj, no co by tu powiedzieć, trochę odmieniane przez wszystkie przypadki i trochę myślę, że też demonizowane, nie znaczy nic mniej, nic więcej jak dobre, odpowiedzialne. Na rynku polskim jesteśmy od 30 lat. 30 lat temu, 94 rok, kto wtedy myślał, co to jest zrównoważone? A my po prostu dobrze prowadziliśmy swoje gospodarstwo, bo chcieliśmy, żeby trwało przez wiele, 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 wiele lat. I takie rozumienie prowadzenia biznesu, czyli z taką myślą, że on się nie ma skończyć, że nie ma wyczerpać zasobów, że nie ma się pokłócić z sąsiadami i nie ma wyeksploatować pracowników, to tak rozumiem zrównoważony biznes czy zrównoważoną produkcję żywności.